Siemaneczko mordeczki, witam w nowej gierce w symulatorze otwierania skrzynek, a w dzisiejszym odcinku ulepszymy sobie przedmioty. Mam przygotowane równe trzydzieści przedmiotów do ulepszenia od najsłabszych do najlepszych. Powiem wam tak szczerze, grałem już wczoraj mega tak trochę w tą gierkę, żeby nie powiedzieć długo, ale grałem i potrafiłem takie rzeczy, mam potrafione. Niezłe, co nie? Widać, że grałem, bo ranga też wysoko całkiem wbita. Kontrakty na razie nic nie mam, więc zaczynam odcinek. Ulepszamy. Po kolei lecimy. Czy będzie kałach ulepszony, czy nie? Dobra, pierwsza lipa. Czy się ulepszy? Też nie. Shotgun za pięćdziesiąt pięć. Przydałby się. Ale tylko dziewięć procent, więc to jest mega mało. No już kosa za sześćdziesiąt dziewięć może, może. Przydałaby się. Przydałaby się, ale nie będzie. Szkoda. Dobra. Dzisiaj wszystkie kosy zostawiam.
Keep it softly spoken.
Jak się oczywiście jakaś trafi na te trzydzieści ulepszeń.
Happy in your company with no
Wtedy w następnym odcinku będziemy je ulepszać.
deserves to be free. I never wanna look at a house.
Dzisiaj będzie taki wstęp, wiecie, z ulepszania, a później będzie odcinek z otwierania skrzynek.
Just my turn, but we can still have fun.
Obstawiam, że ta seria będzie trwała tak, póki wszystkie skrzynki nie potwieram. Na razie nic ciekawego nie trafiłem.
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider
O, tu już wchodzimy na wyższe s-. Zobaczymy, może teraz by się trafiło za czterysta. Nie.
it, I was relieved.
Nie, nie, nie.
'Cause I never wanna play
Jesteśmy w połowie, a nie trafiliśmy nic ciekawego.
having you around. I'm fully aware this is a flash in the we can still have fun for now.
Nadal nic. Snajperkę może Dragon i chwilę. Zmieni się w kosę tą? Też nie. A jeśli oczywiście obejrzycie do końca i chcecie serduszko, to napiszcie hashtag kosa, a ja wam przypnę serduszko. Dobra.
Moving in another
Teraz te droższe może.
Don't worry,
Może któreś będzie.
I meant what I said when I said it.
Dobra, mamy pierwszą kosę. Ładnie podwoiliśmy zysk na sporo całkiem. Dobra.
It's just my turn, but we Can still have fun for now.
Może teraz rękawice by się udało zrobić?
Play happy families with you, but I like having you around.
Nie.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun.
To jest mega mały procent szans, żeby zrobić tą kosę.
Have fun. Oh, we can still.
Na dziewięciu procentach ciężko jest zrobić. Powiem szczerze wam. Wczoraj miałem mega dużego farta, jak grałem z Marcinem, to mega trafiałem. Widać po moim ekwipunku te kosy maksymalne, no to widać. Na fuksie, ale były. Może teraz jakąś kosę trafimy? Też nie. Hmm. Czy będzie kosa? Nie. Nie dostałem kosy. Tu mam jeszcze spokojnie, mamy tu wyliczone. W końcu kosę muszę jakoś trafić. Dzisiaj taki wstępik będzie, wiecie, że ulepszanie, później będzie otwieranie skrzynek, to co lubicie. I oczywiście hazard jest tylko dla pełnoletnich, więc nie zapominajcie o tym. A tutaj nic nie tracę. Bawię się po prostu symulator otwierania. Jaką kosę może bym jakoś trafił w końcu? Nadal nie. dwieście do zyskania. Może się uda teraz? A może nie. Ech, szkoda. Nice! Mamy kosę. Dobra. Dwie kosy już mamy. Na razie mamy dwie kosy tylko, dobra. Dwie kosy na razie całkiem dobre trafione. Później będą na następny odcinek do przepałki. Może coś ciekawego trafimy, nie wiem, zobaczymy. Jeszcze pewnie zrobię tak, żeby wiecie, na następny odcinek zrobimy otwieranie skrzynek, albo nie wiem jak zrobić. Zobaczę jeszcze. Ale mam taki pomysł, że, że będziemy robić coś takiego, przepalanie skrzynek co dziesięć odcinków. Że dziesięć odcinków będę otwierał skrzynki, po odcinkach też będę sobie otwierał skrzynki, a ja właśnie gadam i trafiam mega dobrą kosę. No i to nieźle. No i co dziesięć odcinków będę otwierał skrzynki.
Może taką opcję by zrobić. Wtedy będzie trochę na kontrakty, na ulepszenia i będzie mega fajnie. Dobra, na razie nic nie trafiliśmy, nie przejmujemy się. I zaraz kończymy. O, teraz to nie. Dobra. Szansa na te rękawice. Mega je chcę, ale nigdy ich prawie nie trafiłem. I nie trafię jeszcze na tym odcinku na pewno. Ostatnia... Ostatnie ulepszenie. To była kosa przygotowana specjalnie na odcinek, żeby nie było. I nie ma już nic więcej. Nie ma. Dobra, wchodzimy teraz w kolekcję. Tak się prezentuje cała moja kolekcja. Mam czterdzieści jeden tysięcy dolków. dwanaście itemów. Trafiliśmy. Ile kos? Policzmy zaraz. Czekajcie, gdzie to było? Trzy kosy. sześć tysięcy cztery. No dobra. Zysk jest i to mega fajny. Czekajcie. Cztery kosy. Czekajcie, jeszcze zobaczę, żeby się nie machnąć. Nie, jednak trzy. Tak, trzy kosy na trzydzieści skrzynek. No to nieźle. Dobra. Ważne jest, że są. Taki początkujący odcinek będzie, więc dzięki mordy za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę, subik, dzwonek, komentarz, wiecie jaki, żeby dostać serduszko. A my już się widzimy niebawem. Mówi dla was Kamil. Pa!